I różne inne rzeczy wykonywać, bronić tego kraju. A że zdradzili, no to już nie jest nasza wina akurat, tak? Ale myślę, że powinniśmy, następna pozycja powinna być, czy pani Kurek, czy ktoś, zawłaszczenie polskiego Holokaustu. Co pan o tym sądzi, panie Wojciechu?
Myślę, że pan zwrócił uwagę na, na bardzo ważny aspekt, no bo rzeczywiście wiele osób, wiele osób zapomina właśnie o tym, że, że to byli Polacy, tak, że mieli rzeczywiście polskie obywatelstwo. Dzisiaj się to przedstawia w świecie właśnie w taki oto sposób, jakoby tutaj byli Żydzi i ci straszni Polacy, którzy tych Żydów mordowali, zapominając o tym, że rzeczywiście byli to ludzie, którzy mieli polskie obywatelstwo. Na pewno no, bardzo, no, bardzo ważny element pan zwrócił uwagę. My, my nie zakończyliśmy naszej pracy, nie, nie, nie mogę, tak jak mówię w kontekście tych problemów z książką i z filmem, byłoby to przeciwskuteczne, nie tylko przedwczesne, ale my jeszcze nie zakończyliśmy naszej pracy. Ona będzie miała kontynuację w filmie i nie tylko. Więc, więc to jest temat, który, który będzie miał jeszcze swoją kontynuację niebawem.
Proszę Państwa,
Te, te, te elementy też tam będą w tej kontynuacji.
ostatnie pytanie, bo w, no, czas nie jest niestety z gumy. Wiem, że e, Państwo mieliby multum pytań do tutaj i pana Wojtka, i pana Mariana. Tutaj pan z przodu. E, e, pan poczeka chwilę, aż mikrofon dojdzie, żeby pana pytanie było e, słyszalne. Natomiast no, e, będę odsyłać Państwa do lektury, do dyskusji, do internetu, by przelać dalej te swoje pytania.
Dobry wieczór. Ja mam pytanie do pana Wojtka, ponieważ ja miałem, e, poczytałem to sobie zresztą za mój polski obowiązek zbierać podpisy razem tutaj e, z przedstawicielami Ruchu Niepodległości. E, chciałem się zapytać, ponieważ e, jak wiadomo, ta ustawa, pod którą zbieramy te podpisy, w dzisiejszej arytmetyce sejmowej ma na dzień dzisiejszy nikłe szanse powodzenia, ale to nie znaczy, że mamy złożyć broń. Wiemy też o tym, dzisiaj tutaj pan Wojtek Sumliński to potwierdził, że te roszczenia już są w różny sposób spłacane. I teraz moje pytanie dotyczy tego, czy jeżeli ta ustawa nie zostanie przegłosowana, to czy jako państwo polskie mamy w ogóle jakiekolwiek środki prawne, żeby to powstrzymać? Jako państwo polskie, czy mamy w ogóle jakieś środki prawne to powstrzymać, czy tylko się biernie przyglądać? Dziękuję.
Nie ma woli politycznej.
Wie pan, ja powiem tak, spędziłem może nie setki, ale na pewno dziesiątki godzin z Jerzym Kwaśniewskim i są różne możliwości. No to nie, to nie jest prezydent, nie mówię o, o, o tym. Nie, nie, to inny, to inny. Są, są różni.
Nie, to są dwie różne postaci. Nie?
Tak, tak.
Wojtek a Aleksander Kwaśniewski to nie jest powinowacenie ani nie ta sama osoba.
Tak, tak, tak. To są, są Kwaśniewscy dobrzy i źli, jeśli mogę tak, tak, tak powiedzieć. E, więc Jerzy Kwaśniewski mówi, że są różne możliwości i jeżeli rzeczywiście ta ustawa nie byłaby przeprowadzona, to Ordo Iuris, tutaj też nie chcę wychodzić przed szereg, ale Ordo Iuris, jak już zajęło się tą sprawą, tak jak w Nairobi walczyło przeciwko wszystkim, przeciwko O N Z, tak i w tej sprawie mówią, że nie odpuszczą. Natomiast no wyszedłbym przed szereg, gdybym o tym mówił w szczegółach. Na ten moment myślę, że bardzo ważne jest, aby prowadzić to do polskiego Sejmu. No, nam też obiecano w grudniu, nie wyszło, zostaliśmy niedopuszczeni, nie zostaliśmy dopuszczeni, ale obiecano nam, że w pierwszej połowie lutego będziemy mieli możliwość, generalnie w lutym, będziemy mieli możliwość wystąpienia w Sejmie w składzie Ewa Kurek, Jerzy Robert Nowak i ja, by przed polskim Sejmem przedstawić sytuację dotyczącą relacji polsko-żydowskich. Obiecano nam to, obiecano nam to. Więc no zobaczymy. No. Ja, ja próbuję wierzyć w to, że coś się zaczęło y, dziać nie tylko złego, ale także dobrego, bo zobaczcie Państwo, że na kanwie tego zła często tak jest, że zło y, y, nie od razu to widać, czasami minie sporo czasu, ale y, że na kanwie zła powstają paradoksalnie dobre owoce. Y, ja w swoim życiu miałem wiele razy takie sytuacje, kiedy y, y, ostatnio przed świętami Wielkiej Nocy na naszym domowym kościele ksiądz zapytał, jakiego krzyża nie potrafiłbyś unieść. Każdy coś mówił, ja powiedziałem, nie przeszedłem drugi raz tej samej drogi. Kiedy kończyłem to zdanie, to pomyślałem, ile dobrego na tej drodze się wydarzyło. Tu w Bydgoszczy, pamiętam jak w dwa tysiące dwunastym podszedł młody chłopak po książce Z mocy bezprawia i mówi, nie chodziłem do kościoła wiele lat, przeczytałem pana książkę, dzisiaj dzień bez mszy świętej jest dniem straconym. Pomyślałem wtedy, choćby dla ciebie jednego warto było napisać taką książkę. Innymi słowy, na kanwie zła często dzieją się rzeczy dobre. Tylko nie, nie od razu to widać, tylko nie od razu to widać. I zobaczcie Państwo, że my dziś rozmawiamy o sprawach, o których parę lat temu pewnie nikomu nie przyszło do głowy, żeby rozmawiać. Ludzie używali zamienników, bo się bali. Nawet nie mówili Żydzi, mówili Rzymianie albo Eskimosi.
Tak jakby w całym tym słowie było, co, było coś takiego, że no nie wolno tego mówić, tak? Coś się w nas budzi. Moim zdaniem już w tej chwili widać, że zło się wzmacnia, kłamstwo się wzmacnia, ale prawda też się wzmacnia. Więc ja wierzę w to głęboko, że jesteśmy na początku jakiejś trudnej, ale bardzo dobrej drogi.
Ksiądz Jerzy Popiełuszko mówił, że kłamstwo potrzebuje co dzień nowej wersji, a prawda potrzebuje świadka. Jednego. I proszę Państwa, i tą myślą e, chcielibyśmy się skierować teraz w godzinie apelu jasnogórskiego do Częstochowy, do Jasn- na Jasną Górę, gdzie nasze wszystkie troski i kłopoty, obawy, lęki możemy powierzyć naszej Królowej, która swój naród polski wybrała przed wiekami i oddała w swoje, i oddała Panu Bogu. Poprosimy jeszcze księdza Krzysztofa Buchholca na scenę, a zanim to nastąpi, czy po? Dobrze, to najpierw się pomódlmy o to błogosławieństwo. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Jasnogórska Królowo Polski, nasza kochana Matko, my Twoje dzieci, od chrztu, od chrztu Boże i Twoje dzieci. Gdy dopiero co przeżywaliśmy dzień chrztu Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, dziś jako dzieci Boże jesteśmy przy Tobie, bo tak bardzo, tak bardzo nasza Matka, również ta, ta nam na polskiej ziemi bliska ojczyzna, ta nasza kochana matka doświadcza tyle trudu i wyzwań.
I chcemy Cię bardzo prosić, Królowo Polski, abyś była, była blisko nas, abyś nas do siebie przytulała i abyśmy wsłuchiwali się i wyczuwali rytm Twojego macierzyńskiego serca. Serca, które tak bardzo potrafi być czułe, troskliwe, wrażliwe, a jednocześnie odważne, mocne, ofiarne. Byśmy my też tacy byli. Pod Twoją broń uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas polecaj,
Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddaj.
W intencji Episkopatu Polski z przewodniczącym Episkopatu na czele, księdzem prymasem Polski, wszystkimi biskupami, w intencji rządzących w naszym kraju, na jakimkolwiek szczeblu władzy, tym najwyższym i tym najniższym. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Królowo Polski, zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Królowo Polski, zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Królowo Polski, przed błogosławieństwem podziękowanie.
Dla panów teraz.
Bardzo dziękujemy naszym gościom, dziękujemy panu Maciejowi Różyckiemu za poprowadzenie dzisiejszego spotkania. Jeszcze raz wszystkim, całej trójce gromkimi brawami podziękujmy.
A na to, co przed nami, na szczęśliwą drogę do domu, na dobry, owocny czas naszego życia, abyśmy w prawdzie, w miłości i pokoju byli godnymi dziecięctwa Bożego, posłańcami Bożej miłości i prawdy. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.